Hejka mordeczki, z tej strony ja, Oliwcia.
Dobrze, panowie, myślę, że tutaj można pana już zabrać.
Sorry, że tak mówię Oliwcia, ale uwielbiam tak gadać. E, tak, e, to jest taki wstęp. Nie wiem, ile to będzie trwało, zanim coś opowiem. Tak, to jest mój... Czekajcie.
Następnego dnia Szymon i Mariusz dziękują Bibi i Rudej za szybkie rozwiązanie zagadki.
Piąty kanał na YouTubie.
W nagrodę dziewczyny dostają dwa dorodne, żywe karpie.
Bo mam oczywiście nowy telefon i teraz lepsza jakość jest niż na tym moim telefonie głupim, co miałam.
Prezent?
E, tak, e, jutro albo jeszcze dzisiaj nagram pozdrowionka kogoś, dla kogoś.
Dzięki.
E, może jeszcze proma zrobię.
Dostaliśmy od Szymona i Mariusza dwa żywe karpie.
Nie wiem, zobaczę.
Ale co my miałyśmy z nimi robić?
Jak będę miała czas.
Tak sobie pomyślałam, słuchajcie, jak mamy wieloryctwo, przecież wszyscy
Oczy- e, aktualnie siedzę w domu i nic nie robię. Nagrywam. Piszę na Messengerze.
No i to się kupi, bo to
I słucham muzy na moim oto głośniczku.
Ale wiesz, że te ryby musimy... Cholera, właśnie wiem.
No.
Nie, nie, wiesz co, słuchaj, dajmy te ryby ja a tak wiecie, dwie rybki, taką, wiesz, przyjacielską ekipę.
No i właśnie aktualnie jestem nad morzem.
Bibi, znasz jego podejście, przecież on zaraz wybuduje basen i żeby im nie było, że są za ciasno.
W ogóle ja nie wiem, co gadać, bo nie nadaje się na, e, na nagrywanie na YouTube'a.
Co?
No, więc tak.
Co na
Jeszcze, jak mówiłam, nagram pozdrowienia.
Jezus Maria, on jedna na mnie spojrzała, ma takie smutne oczy, nie pokazuj.
Ehm, nie wiem co jeszcze, no jak mówiłam, też proma może zrobię, może jutro, a może jeszcze dzisiaj, nie wiem, pomyślę jeszcze.
Bardzo, jakie byś miała małym wiadereczku z konserwą No i Czemu nie? Dobrze, no, ale co jak chcesz je na surowo?
Wstawię to, ten film
No może sushi, ale na surowo to żywcem nie dam.
i nagram pozdrowionka.
To ja już nigdy nie pójdę.
Chyba, no z ileś tam osób pozdrowię.
Szkoda, że rekiny nie mają sobie tyle empatii, jak widzą przerażonego surfera na plaży w Australii, wiesz.
No. Więc tak.
Bibi, to nie są rekiny i ryby będzie blisko beznadziejne.
Ym, w ogóle nie wiem, co gadać.
Ale gdzie tu? Przecież ja z ryby duszy.
No dobra, trudno. E, to był tylko taki wstęp, tylko wam powiedzieć.
Godzisz.
Dobra, widzimy się zaraz, jak wstawię ten film. Pa!